Hej, siemano, cześć, z tej strony TRUEFELL, a dziś zaprezentuję nowy film na moim kanale. Jest to pierwszy gameplay z Call of Duty Advanced Warfare, w którym to gram bronią B A L dwadzieścia siedem Inferno z tłumikiem oraz chwytem przednim. Call of Duty Advanced Warfare bardzo przypadł mi do gustu. I multiplayer, i kampania. To jakby to powiedział Klocuch, pokazówki wyglądają jak, jak wycięte z dobrego serialu. A egzoruchy i gadżety naszego bohatera to kosmos. W multiplayerze doczepiłbym się tylko serii punktów, w których brakuje mi czegoś typu automatyczne działko strażnicze. Doczepiłbym się także randomowych respów na na przykład deathmatchu, gdzie stoisz sobie i nagle metr od ciebie respi się przeciwnik i cię zabija. Do tych wysokich skoków, do tych egzoruchów można się tak przyzwyczaić, że gdy odpalam poprzednie części, w kółko próbuję wskoczyć na dach, a sama rozgrywka wydaje się odrobinę nudniejsza. Mimo to z chęcią powracam do starszych produkcji typu Modern Warfare trzy lub Modern Warfare dwa. Coś jeszcze o Call of Duty Advanced Warfare. Tak, gdy odpalam na przykład grę typu Battlefield albo no Modern Warfare trzy, Modern Warfare dwa, czuję się tak przymulony, że po prostu nie uważam w ogóle na swoje plecy, nie uważam na to, że ktoś może mi wyskoczyć z góry i bardzo długi, bardzo długo muszę, muszę się przyzwyczaić do tego sterowania i tego, że muszę mieć cały czas oczy dookoła głowy. Jeszcze do kampanii to po prostu tak mi się spodobały te twarze, które po prostu wyglądały jak żywe, na przykład Kevina Spacey, innych naszych bohaterów. Fabuła, no, przypadła mi do gustu, mieli bardzo dobry pomysł i go bardzo dobrze wykorzystali. Fabuła trzyma w napięciu. No i nawet pomimo tego wszystkiego, co zrobił, już nie pamiętam, jak się nazywał, ale w każdym razie ten Kevin Spacey to cały czas go lubiłem, nawet w ostatnim miejscu. No tak, no dzisiaj mam dla was bardzo krótki gameplay, dwie i pół minuty, tylko taki wprowadzenie do Call of Duty Advanced Warfare. No i już zaraz byśmy kończyli. Trzymajcie się i